Elo, elo, 320 z tej strony KapiQ Elo, a dzisiaj lecimy z kolejnym odcineczkiem na moim kanale. Dzisiaj sobie zakładamy klubik, jak widzicie, już jesteśmy tutaj na moim głównym koncie 14 tysięcy puch, tak, 14 tysięcy puch i dzisiaj jeszcze wbiłem sobie, dobiłem mu 21 rangę na bólu, tak, dobiłem 21 rangę na bólu i dzisiaj sobie utworzę klubik, jak widzicie, utwórz klub, nazwa klubu. Może ziomeczki Kapiku z ziomeczki Kapiku. Ja tu napiszę opis i widzimy się za chwilkę. A w sumie to KapiQ Brawl Stars, no bo nie nagrywam teraz na ten KapiQ Elo filmików z Brawla, tylko na KapiQ Brawl Stars, więc ja jestem KapiQ Brawl Stars XD. Dobrze, widzowie, jesteśmy po cięciu. Nazwa klubu taka żółta koronka, nazwa klubu Ziomeczki Kapiku, oficjalny klub Kapiku Elo. Wbijajcie na ten kanał i na KapiQ Brawl Stars, starszy członek na start. I od 0 pucharków on jest otwarty jest i wyłączony prorodzinny. I uwaga, wielka chwila i utwórz. Uwaga, tworzy nam się. Ej, co jest, widzowie? Widzimy się za chwileczkę. Okej, jesteśmy po cięciu, poszukamy Poland i się zaraz widzimy lokalizacji klubu Poland i zaraz się widzimy. No i już jesteśmy, bo tam mi nie szło, ale no zrobiłem od nowa klub i uwaga, klikamy utwórz, wielka chwila. I jest, jak widzicie, jak będzie nick Kapi YouTube i w tym klubie, no to znaczy, że to ja i nazwa taka sama jest Ziomeczki Kapiku. Wbijajcie, chętnie was zachęcam. No i cóż, to był taki krótki odcineczek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawcie subika, lajka, dzwonem, znaczy lajka, subika, dzwonem, lajka i cóż, widzimy się w następnym odcinku. Elo!